Sotnik, mąci woda, wiecie o co chodzi, nie? Fifi, fara, fara, fa, fifi, nie? Radziu, ja ci zaraz zajumam portfel.
Idziemy na portfela.
Kiki, zmiana linii, nie mogę na to patrzeć!
<laughs> Co tu się dzieje?
Dzień dobry!
Ania Seruga w akcji.
I teraz tak, bardzo się cieszę, że jest was tu tyle. Kto zgadnie, co jest dzisiaj tematem przewodnim na zajęciach? Afro! Elegua.
Elegua.
Po czym poznaliście? <laughs> Kim jest Elegua? Takie bóstwo. Jakie to jest bóstwo? Jaka kultura? Ku... Amerykańska? Kubańska! <laughs> Jak się nazywa teraz religia, w, w której się obracamy, jeśli chodzi o Elegua? Santeria.
Santeria.
Dobra? Religia kubańska. Plemię? Yoruba, tak? Przewiezione z Afryki, pomieszało się z kubańskim flow, z, z chrześcijańskimi wierzeniami i wyszło takie coś. My to dzisiaj tańczymy. Ale super, nie? <laughs> I wszyscy tak, hmm, no nie wiem, bez sensu. Dobra? Trudno! Zamknijcie tam drzwi, żeby nikt nie wyszedł. <laughs> Nie, żartowałam.
Anna Seruga swoje umiejętności mogła zaprezentować jako uczestniczka w programie Mam Talent, współorganizatorka festiwalu, właścicielka swojej marki odzieżowej. Aniu, ja na samym początku oficjalnie chciałbym cię zamisiować.
Dobra, misiuj.
Dobra? <laughs> Pach. I misiaczek lądu, ląduje, czekaj, pach i siedzi.
Siedzi.
<laughs> Dobra. Jak samopoczucie teraz?
Yy, po zamisiowaniu, kurde, petarda.
Z misiem? <laughs>
To teraz tak, to się nazywa garabato. Po co to jest? Ten, ten bożek, ten Elegua kradnie tym cukierki, portfel, pieniądze, wejściówki, fullpasy. Wszystko, co ma jakąkolwiek wartość. Elegua jest wiecznym dzieciakiem. Czyli to oznacza, że niezależnie od tego, ileście wczoraj wypili, trzeba będzie poszukać troszkę tego wewnętrznego dzieciaka. U niektórych już jest, nie da się go wyplewić, nie? A niektórzy będą musieli poszukać. Ten rytm opiera się na trzech głównych uderzeniach. Jak usłyszycie, macie całość jest petarda. Śpiewamy razem ze mną. Koko, ki, ką, ki, ką, ki, ką.
Kiką, kiką, ką, kiką,
Koko, ki, ką, ki, ką, ki, ką. Koko, ki, ko, kiko, kiko.
koko, kiką, kiką,
I teraz koko, kiko, kiko, kiko.
koko, kiko, kiko,
Koko, kiko, kiko, kiko.
Kokoki. Spróbujemy, chociaż żeby każdy widz też odczuł. Jak to u ciebie jest z tym właśnie prowadzeniem takich zajęć, że naprawdę to jest takie, że zagłębiasz również wiedzą.
Można wytłumaczyć daną rzecz w jeden sposób, to do danej osoby bardzo często nie trafia, to nie jest sposób, w którym ją to dotyka i ona się uczy przez to, tylko trzeba wymyślić jakieś inne sposoby do tego, żeby dotrzeć tej, do tej osoby, żeby ona zrozumiała tą intencję, o co w tym chodzi.
Tak. Mhm.
Praktyka, lata doświadczenia i nauka na własnych błędach i tego się nie da przeskoczyć, nie?
Mhm.
Chcemy teraz mieć to. Ciach. Bang. I góra. Hmm? I ciach. I góra. I wdech. I wydech. Uważajcie na to, to jest Jamajka, a my chcemy mieć Kubę. Ciach. To teraz to samo i prawa, i prawa, i prawa. Od łokcia i dół. Od łokcia i dół. Kradniesz i chowasz do kapsy. Kradniesz, chowam. Kradnij, przykryj drugą ręką, żeby nikt nie widział. No zawodowi złodzieje, a potem, kurde, tu się kradnie we Wrocławiu. Aż góra.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest festiwal Ahora Si, organizowany we Wrocławiu. Co daje udział w takich festiwalach, ale nam kursantom?
Można przyjść na festiwal, żeby się zainspirować czymś, jeśli chodzi o inne flow, o energię. Złapać też, wiecie, tą iskrę taką, żeby go to nakręciło do działania, do rozwijania się na przyszłość.
Oraz marka odzieżowa dla tancerzy Conflow Dance Wear.
Tak jest. Kiedyś nie było tak jak y, fajnie, tak jak jest teraz.
Mhm.
Czy nie było tylu dostępnych ciuchów, jeśli chodzi o taniec. Nie było w ogóle mark tanecznych. Potrzebowałam mieć coś do tańczenia, w czym czułabym się komfortowo, co by tańczyło razem ze mną. Inaczej się pracuje instruktorami, z takimi osobami, które są przygotowane, mają ten atrybut do tańczenia.
Mhm.
Co powiedzą osoby, które tańczyły z tym? Pomaga czy przeszkadza? Przeszkadza, nie? Ale też warto. Tak samo jak macie afro dla dziewczyn z kiecką, a bez, albo rumbę, dwa inne światy, nie? To atrybuty po coś są, żeby zobrazować dany ruch, nie? I później wiesz, aha, nie mam tego, ale ja wiem, że ja mam zrobić to, bo muszę coś zagarnąć do siebie, żeby to działało, nie?
A nie tylko wyobrażać sobie, nie?
Tak.
Jeśli chciałbyś pokazać na moim kanale swoją szkołę tańca, e-mail w opisie filmu.
Dokładnie. Widzicie, co Radek robi? To jest typowy Elegua. Psotnik, mąci woda, wiecie o co chodzi, nie? Fifi, fara, fara, fa, fifi, nie? Radziu, ty, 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 robaczku. Uwaga. Balans, przygotowanie, dół. Pamiętajcie o posturze. Całe afro, nawet jak ugniecie kolana, nie? I mimo, że jesteście w dole, to zawsze jest ta postura pożądana. Barki Pum, ręce, krok. Trzy rzeczy naraz. Ja wiem, postępująco po sobie. Damy radę. Koko, ki, uno.
Kiko.
Kiko, kiko.
Kiko. Koko, Kiko.
Koko, kiko. I do.
Kiko.
I tre, i cia, cia, cia.
Kiko.
I lewa. Lewa to samo. Prawa, lewa, prawa, lewa. I zapętlam. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa i lewa, prawa, lewa, prawa. Stop! Osoby, które mają garabato. Tego się nie trzyma tu, to się trzyma za kończeniem jedynki albo na trzy czwarte. I teraz uważajcie, to też jest kwestia bezpieczeństwa. Nie chcecie zrobić tego krzywdy sobie w brzuch czy gdzieś, więc bardziej jak coś to albo dół i tak się powinno tańczyć. Tak mówią na Kubie, że to ma być tak wyglądać, nie? A ja wam mówię, jak jest w praktyce, że nie podziubaj se tylko, nie? I jest gotowe. Okay?
<laughs> Coś pięknego. No, powiem ci, że change, change, w ogóle zmiana całkowitego mindsetu na tym tańcu. Coś pięknego. No.
Jak jest? Jest okej? Macie jakieś pytania do tego momentu? Będą gifty?
<laughs> Będą, ja mam dla ciebie jakiś prezent tutaj.
Jest, super!
O, mam przedsiębiorcy w Polsce, jak oni to zrobili, który jestem współautorem.
Aha. O!
Dedykacja specjalna dla ciebie.
Super, dziękuję bardzo.
<laughs> I każdy, kto tutaj przychodzi do mnie, podpisuje koszulkę.
No, jasne.
Szrajbniesz się?
Nie wymagajcie od siebie, jak ktoś jest pierwszy raz na zajęciach i widzi to pierwszy raz, żeby było wszystko idealnie. To potrzebuje lat, jak nie całego życia, nie? Ale jest tego warte. Jedyne, co możecie teraz poprawić na chwilę obecną, to obniżyć posturę. To jest za wysoko. Pomyślcie sobie, że nie chcecie, żeby was ktoś widział, że chcecie się schować. Czy jak kradniecie, to wychodzicie na, na widok? Nie, właśnie to jest takie, wiecie. Nie? A nie, że nie, ja ci zaraz zajumam portfel.
<laughs> Piękne.
Okej? Jest dół.
<laughs> Dobra, idziemy na portfele.
Uwaga! Te osoby, które mają garabato, robią taki ruch ze mną. Reszta wyobraża sobie, że ma garabato, Ministerstwo Czarów i Magii. I dół. I dół. I ha, dół. I dół. Z prawej do środka. Jak we flamenco, do środka. To to samo teraz, tylko że w tych płaszczyznach. Uginamy i uno. I doble, cia i super. To teraz to była tylko prawa, a lewa co, gorsza? No nie możesz faworyzować, bo się obrazi. Musisz raz jedną, raz drugą, więc lecę. I prawa, prawa, podwójny. Prawa, lewa i lewa, lewa. Ała, ja widzę, że to was boli. I raz, i dwa, i schowaj drugą za plecy, żeby nie kusiło. I, i, I halo! Lewa!
Prawa.
Jezu! No kto by pomyślał? Afro? To teraz chcemy mieć takie coś. I raz, i dwa, i. I uno, i do, i cia, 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 i uno, i do, i. Nie rób z tego baciaty, bo będę zła. Wszystko tylko nie baciata, proszę was. Serio. I uno, i do, i. Zmień rękę do prawej. Wolniej, wolniej, bez tak.
<laughs> Gdzie, która, gdzie ma iść, nie? W ogóle. Jakich styli tanecznych można się z tobą nauczyć?
Od sonu, poprzez cha-cha-cha, po, do timby, poprzez rumbę, poprzez afro, poprzez wszelakie bailes populares, to zdecydowanie cała ja.
Uh-huh. Okej.
No i na co dzień regularnie prowadzę zajęcia, współpracuję ze szkołą tańca Corazon z Bielska Białej, w zajęciach regularnych, czy to na zajęciach indywidualnych. To teraz zapętlam z kopaniną, chodźcie. Frywolność on.
Kiko,
Kiko, Kiko, Kiki, Kiko, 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 epa!
Kiko, Kiko, Kiko,
Kiki, Kiko, Kiko, Kiko i Kiki, Kiko, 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 Kiki, Kiko.
Kiko, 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 oh. Kiko, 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 Kiki, Kiko.
Co się stało? Buzia się nie otwiera, jak tańczysz? Kiki. Zmiana linii, nie mogę na to patrzeć!
<laughs> Ania w ogóle, co tu się dzieje? Nie mogę patrzeć, nie mogę słuchać. To chyba o mnie.
Ale idzie dobrze. Chodźcie, jeszcze raz ze mną.
Lecimy.
Od kopaniny, od razu. Pam, pam, pam i uno, i do, i cia, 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 i uno, i do, i cia, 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 i uno, i do, i kradnę, chowam. Jestem pazerna strasznie. Jeszcze dawaj. Cia, jeszcze raz, jeszcze raz, żeby się ułożyło. Sprawdź, czy tam na pewno jeszcze nic nie zostało. Czy wszystko już ukradłaś? A, ti, ta, ti, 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 ta. Super.
Niesamowite zajęcia w ogóle. Wow, godzinę czasu, Afro Body Movement. Coś pięknego. Polecamy Anię Seruga. Podróżuję w ogóle z datą z autopsji. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, trzymajcie się.